Witamy Państwa na siedemnastym Europejskim Kongresie Gospodarczym.
Jesteśmy na, na Europejskim Kongresie Gospodarczym organizowanym już po raz siedemnasty, w związku z tym widać, że organizatorzy mają tutaj dopięte wszystko na ostatni guzik naprawdę perfekcyjnie. Są tutaj tak naprawdę wszyscy. Jest, jest samorząd, jest rząd, są firmy, są przedsiębiorcy. Jesteśmy tutaj z dosyć fajnym i mocnym przekazem, bo z jednej strony pokazujemy to, co, to z czego w Chorzowie jesteśmy dumni. dwadzieścia jeden procent powierzchni Chorzowa to są parki, tereny zielone. Mamy oczywiście tutaj pokazany na, na ściance za nami Amelung, jest też Park Śląski, ale też chwalimy się rozpoznawalną marką na arenie Polski, międzynarodowej, czyli Ruchem Chorzów. Bardzo dużo rozmów tak naprawdę z ludźmi tutaj też biznesu, którzy się interesują różnego rodzaju działkami na terenie naszego miasta. Chorzów to jest miasto otwartych głów i, i ludzi, którzy chętnie zapraszają wszystkich do współpracy. Nic o nas bez nas, czyli wszędzie trzeba się znajdować i, i opowiadać o Chorzowie, gdzie toczy się dyskusja na temat samorządów, gospodarki, na temat nowych technologii. Chcemy przedstawić pewną wizję tego, co chcielibyśmy stworzyć w Chorzowie w przyszłości i starać się jakby znaleźć partnerów do rozmów, których ta, których ta wizja zainteresuje. Z jednej strony się musimy wsłuchać w to, co jest w trendzie, co jest na topie i w którą stronę zmierzać będzie cała Europa, a z drugiej strony, żeby zachęcać przy okazji właśnie przedsiębiorców do inwestowania właśnie na terenach najchętniej poprzemysłowych.